Podcast Alan.
Wspomniałeś już, że wydajesz nowy album. Opowiedz coś więcej o tym projekcie.
Projekt y, nazywa się Ultimum Demo, ponieważ ja już jestem dziadek, można powiedzieć, jeżeli chodzi o, o rap grę, może nie, źle, źle to ująłem, bo są starsi, którzy jeszcze funkcjonują, ale ja mam w życiu inne priorytety. I jeżeli coś nie daje mi wymiernych korzyści, no bo umówmy się, ja nie robię rapu stricte też dla idei. Fajnie by było na tym zarobić. Ja tego, ja tego nie ukrywam. Jeżeli to się nie przyjmie, to jest to ostatnia, ostatni album, który nagrywam. Po prostu zejdę sobie ze sceny i nie mam z tym problemu.
No okej.
Ale jeżeli, jeżeli się uda, no to dlatego jest tytuł Ultimum Demo, czyli ostatnie demo, bo kolejna płyta to będzie pierwsza płyta.